Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej lekcji koreańskiego. Trochę mnie tu nie było, ale to dlatego, że dostałam pracę i teraz już normalnie pracuję sobie jako właśnie lektor w szkole i uczę koreańskiego. Także na samym początku chciałabym Wam oczywiście bardzo zaprosić do wzięcia udziału w moich lekcjach, tak, jeżeli ktoś chciałby normalnie zapisać się do mnie, to w opisie macie jak zawsze link, także jak coś, to zapraszam. A dzisiejszym tematem, który sobie omówimy, to 아요 i 어요, czyli końcówka gramatyczna, która jakby zastępuje nam końcówkę 습니다, mnida. Także moi drodzy, zacznijmy sobie od tego, że końcówka 아요, 어요, jak już powiedziałam, jest końcówką gramatyczną, mniej formalną niż wcześniej poznane 습니다, mnida. Używana jest zarówno w zdaniu oznajmującym, jak i pytającym, także tutaj nie ma żadnego rozróżnienia, tylko zależy od naszej intonacji. Wiadomo, jeżeli mówimy zdanie twierdzące, nasza intonacja idzie w dół, a kiedy mówimy zdanie pytające, nasza intonacja idzie w górę. Ja niestety jestem z Wielkopolski, także moja intonacja przeważnie idzie w górę. Taki tutaj mamy klimat, można powiedzieć. Także jest to też końcówka najczęściej używana w podręcznikach, jak i w rozmowie, ponieważ używać ją możemy właśnie do ludzi, tak, z którymi na przykład pracujemy, chodzimy do szkoły, w sklepie, wiadomo, w jakichś po prostu okolicznościach, w których te 습니다 i mnida nie jest wymagane, no bo jak pamiętamy, tak, 습니다 i mnida jest takie bardzo poważne, a 아요, 어요 jest już taką końcówką, która przydaje nam się bardziej w codziennym życiu. Oczywiście wiadomo, my jako osoba kupująca zazwyczaj będziemy używali 아요, 어요, a do nas zwracać się będą na 습니다 i mnida, dlatego chciałam Was najpierw tej końcówki nauczyć, żebyśmy wiedzieli jak, plus 아요, 어요 jest cięższe. No i teraz przejdźmy sobie do tego właśnie tak zwanego 아요, bo 어요 zajmiemy się za chwilkę. Także 아요 dodajemy do czasowników, przymiotników, wiadomo, które w końcowej sylabie mają a lub o ciężkie. Także jak tutaj widzimy, mamy takie słowo jak 가다. I jak dobrze wiemy z naszych poprzednich lekcji, to ta jest tylko końcówką słownikową, którą odcinamy, a więc w tym wypadku dodajemy 아요, no bo widzimy, kończy się na a, a występuje w kończącej się sylabie i oczywiście jeżeli kończy się ona tylko na a, tam nic więcej nie ma, to nie podwajamy tego, nie mówimy kajo, tylko mówimy po prostu 가요. Ale później mamy przykład słowa 앉다, czyli siedzieć. I tak jak pewnie pamiętacie, w 습니다 nie czytaliśmy tego czy na dole. Tutaj natomiast po dodaniu 아요 czytamy wszystko, czyli czytamy jako 앉아요, ponieważ te dz ma jakby miejsce, żeby się przytulić do tego a, także wszystko wybrzmiewa. Tak samo jest w słowie 잤다.
I oczywiście po usunięciu końcówki słownikowej dajemy 아요, czyli czytamy jako 찾아요, 찾아요. Potem mamy drugą jakby możliwość użycia 아요. Jest to z o ciężkim. Tylko uwaga, jeżeli pojawią się takie słowa, to wtedy O plus A daje nam ła. Tak jak kiedyś Was uczyłam dyftongów, także tutaj będzie to bardzo pomocne, ponieważ ze słowa oda odcinamy końcówkę, zostaje nam samo o. I żeby połączyć to z a, robimy z tego dyftong i powstaje nam ła i oczywiście końcówkę jo dodajemy. Tak samo będzie, jeżeli będzie się coś znajdowało nad tym naszym o ciężkie, czyli na przykład tak jak w słowie poda, tak? Czyli widzieć. Odcinamy ta, zostaje nam samo po, dołączamy do tego 아요 i to powstaje nam płajo. Czyli musimy pamiętać tak, że jeżeli mamy o ciężkie, to stwarza nam się z tego ła. No i oczywiście jeżeli coś u góry, jakaś spółgłoska się tam znajduje, no to oczywiście ona tam zostaje, my tylko robimy z dźwięku o, ła. No i oczywiście dodajemy jo na końcówce. Są też oczywiście czasowniki, które to o mają jakby w środku siebie, tak jak właśnie słowo 쫓다, tego chy na dole nigdy nie czytamy, pamiętajmy. I wtedy oczywiście ta się pozbywamy, zostaje nam samo cio z tym h na dole i czytamy to jako 좋아요. Tak, czyli tutaj żadne ła się nie robi, ponieważ nie mają jak się ze sobą przytulić, wiadomo, to h blokuje. Także jeżeli oczywiście to u znajduje się w środku, no to wtedy się nic nie dzieje, tak? Tylko dodajemy po prostu 아요 i czytamy wszystko. Teraz przejdźmy sobie do kolejnego, czyli właśnie tego 어요. Dodajemy 어요, kiedy sylaba nie zawiera ani a, ani o ciężkiego, oczywiście ta kończąca. Wtedy dodajemy 어요. Tylko uwaga, tutaj jest bardzo dużo zasad, jak to zrobić, także przejdziemy sobie przez to bardzo powoli. Jest oczywiście parę wyjątków, ale nie ma czego się bać. Także zacznijmy sobie od słowa 먹다, czyli jeść. Oczywiście pozbywamy się końcówki i zostaje nam samo 먹. No i dodajemy do tego 어요 i wychodzi nam proste 먹어요. Potem mamy kolejne słówko, które normalnie czytamy jako opta, tego sy nie czytamy, ale z racji tego, że znowu to s ma się gdzie przytulić, mówimy 없어요, czyli że czegoś nie ma. Potem mamy kolejne słowo, jakim jest 만들다, czyli wytwarzać, robić. Oczywiście końcówkę odcinamy, więc zostało nam samo 만들 i dodajemy do tego 어요 i w tym wypadku wychodzi nam 만들어요, czytam przez R.
Potem kolejną jakby zasadą jest to, że kiedy sylaba kończy się na i, to i znika i pojawia się tam jojo, takie jakby dziecko miało i się bawiło. Także spójrzmy tutaj na słowo kidarida, czyli czekać. I w tym wypadku zostaje nam samo kidari, ale tak jak powiedziałam, i ucieka i zastępuje je jojo. A więc dodajemy do r jojo, z czego nam wychodzi kidariojo, czyli że czekam, czekasz, tak? W koreańskim nie ma różnicy. Potem mamy na przykład słowo masida, zostaje nam oczywiście samo masi, to i idzie sobie w odstawkę i tworzymy masiojo, czyli pije, pijesz i tak dalej. Także pamiętajcie, jeżeli pojawi się i, ono znika i jest zastępowane końcówką jojo. Potem mamy jakby kolejne zasady. Jednym z nich są wyjątki, czyli tak zwane słowa, które kończą się jakoś inaczej i coś innego się z nimi dzieje. Pierwszym takim słowem jest słowo hada, czyli robić, i ono jest tak zwanym słowem posiłkowym dla bardzo wielu różnych czasowników. Pewnie znacie taki najprostszy, prawda, czyli sarang hada, czyli kochać, i pewnie wiecie, że odmienia się na sarang hejo, ponieważ hada zamienia się na hejo. A więc jeżeli mamy też jeszcze jakiś czasownik, który składa się z tego hada na końcu, to tak samo je odmieniamy, a więc mamy tutaj na przykład słowa uczyć się kumbu hada i zamieniamy je na kumbu hejo. Potem mamy tak zwane słowa kończące się na nieregularne p, które jest bardzo uciążliwe w języku koreańskim, ale nie ma się czego bać, które zmienia się albo na u, albo na o. Przeważnie zmienia się na u, ale oczywiście też są takie słówka, które zmieniają się na o. Tak jak widzimy tutaj słowo topta i widzimy, w tym słowie mamy ciężkie o, a więc to p zamieni nam się też na ciężkie o. Jeżeli występuje cokolwiek innego, zamieniamy na u. Czyli mamy w tym przypadku towajo, a nie na przykład towojo, bo to nam wyszłoby w ogóle co innego. Także towajo. Ale potem mamy kolejny przykład, czyli pangapta. I tak widzimy, dajemy pangawojo. Potem mamy kumapta, czyli dziękować. I mówimy już normalnie kumawojo. Dalej mamy słowo ciuda, czyli dawać i uwaga, słowo ciuda kończy się na u i jest taka sama zasada. Jeżeli coś kończy się na u, powstaje z tego ło i tworzy się na przykład słowo człojo, tak? To jest taki, co prawda tu nie występuje to p, ale należy pamiętać, że jeżeli jest jakiś u, no to wtedy tak się dzieje. Potem mamy słowa zakończone na y i to y wtedy znika. Tak jak na przykład w słowie napyda, czyli być złym. Widzimy, pozbywamy się ta końcówki, y sobie ucieka i zostaje nam samo p, p. Teraz uwaga, należy spojrzeć, co znajduje się za tym p, p, a jak widzimy, mamy tutaj słowo na a. Stąd wiemy, że musimy dodać ajo, a nie ojo. Jeżeli w tej jakby poprzedniej sylabie znajduje się a lub o ciężkie, dodajemy ajo, czyli w tym wypadku powiemy napajo.
Jeżeli natomiast mamy takie słowo jak 예쁘다, no i wtedy tam ta y sobie znika i zostaje nam samo jep, to widzimy, nie kończy się nic, znaczy nie ma w tej sylabie a ani u, a więc dodajemy 어요, z czego nam wychodzi 예뻐요, czyli ładna. Mamy też taki przykład, w którym mamy samo y i tylko spółgłoskę, czyli na przykład 크다. W tym momencie dodajemy 어요, a więc jeżeli chcemy powiedzieć, że coś jest duże, mówimy 커요. Tak, jeżeli nie ma nic przed tym, to dajemy po prostu o. Mam nadzieję, że to nie jest aż takie straszne i że wszyscy sobie dadzą radę. No i już przechodzimy do ostatniej części końcówek, czyli tak zwana odmiana 이다, czyli tego słowa być. Jeżeli rzeczownik stojący przed słowem być kończy się na samogłoskę, używamy 예요, czyli na przykład tak jak tutaj 저는 한야예요. Widzimy, kończy się na samogłoskę, na a, a więc dodajemy 예요. Tak samo 저는 의사예요. Jestem kim? Doktorem. Widzimy, 의사 kończy się na a, także tutaj nie ma żadnego problemu. Natomiast jeżeli rzeczownik stojący przed słowem być kończy się na samogłoskę, kończy się na jeżeli rzeczownik stojący przed słowem być kończy się na spółgłoskę, używamy 이에요. Tutaj mamy przykład. 태민은 우리 남편이에요. Temin jest moim mężem. I widzimy słowo mąż to 남편, kończy się na n, a więc trzeba dodać 예요. Potem mamy dalej Marek은 제 사촌이에요. Marek jest moim kuzynem. Znowu kończy się na n, a więc potrzebne jest, żeby dodać 예요. Mam nadzieję, że ta lekcja była dla Was przydatna. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, nie bójcie się, pytajcie w komentarzach. No i tak jak mówiłam wcześniej, zapraszam Was bardzo serdecznie do szkoły językowej, w której uczę. Możecie pobrać nauki ode mnie i będę wtedy szczęśliwa, żeby Was nauczać. A jak nie, to oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków. Możecie mi oczywiście powiedzieć, co byście chcieli usłyszeć, o czym miałabym opowiedzieć w kolejnym odcinku. Także dziękuję Wam za słuchanie. Trzymajcie się. Pa, pa!